Cześć.
Cześć.
Trochę nas nie było, nie ukrywamy, ale mieliśmy pewne sprawy rodzinne, co nie zmienia faktu, że nie zaprzestaliśmy nagrywania ani podcastów, ani recenzji na PlanszówkinaStół.
Każdemu się może zdarzyć czasami obsuwa.
Dokładnie. Także zaczynamy. Słuchacie podcastu Nie o Grach Tu Mowa, a witają Was i Dominik.
Zuza?
Dzisiaj mamy dla Was dwa filmy, jeden serial.
I o dziwo nie są to horrory.
Tak. <laughs> Jak na nas to trochę dziwne, ale dobra. Science fiction. W sumie tak, science fiction.
No to zacznijmy od pierwszego, od serialu tym razem, Star Trek Picard.
Drugi sezon. Dodamy, że drugi sezon w tym... Jakoś niedawno się skończył drugi sezon.
Skończyliśmy drugi sezon oglądać.
Skończyliśmy go oglądać. I powiem tak. Mi się bardzo podoba.
Mi też.
Mimo że jest trochę inny od... Bo generalnie to jest nawiązanie do serii Następne Pokolenie, ale jest nieco inny. Jest to jakby opowieść starego człowieka, który wspomina rzeczy, które były, ma żal do tego, czego nie zrobił w życiu. I to tyle. To jest bardziej podróż filozoficzna Picarda. Dlatego może Picard.
No i pojawiają się też fajne, no postacie, które też już są Wam znane, zapewne tym, którzy oglądali Star Treka, bo pojawia się Q, który właśnie przypomina Picardowi o pewnych sytuacjach, zdarzeniach i też tak jakby go nakierowuje, że jak to się mówi, no carpe diem, chwytaj dzień, bo później już może cię nie być.
Chwytaj dzień. Albo dlaczego nie chwytałeś wcześniej?
Tak.
<laughs>
Pod koniec tego drugiego sezonu też pojawia się Wesley Crusher, co też większość jest podróżnikiem czasu, jak on się to określił.
Na chwilę, co prawda, ale tak, pewnie stał się po śmierci jakąś wyższą istotą. No i Whoopi Goldberg oczywiście, to ma znaczącą rolę oczywiście.
Pojawia się Whoopi też. Fajnie by było jakby na przykład w trzecim sezonie, bo okazuje się, że ma być jeszcze trzeci sezon, ostatni, jakby się pojawiły jeszcze inne postacie, które były poprzednio, jak na przykład Geordi LaForge albo Worf właśnie.
Worf.
Może będzie, może zawitają Klingoni.
Być może. Mi się wydaje, że rozwiną trochę postać Wesleya Crushera w tej serii chyba, w trzeciej. No nieważne. Jesteśmy po drugiej serii. Nam się podoba. Jeżeli lubiliście serial Następne Pokolenie, to powinien Wam się spodobać i Picard. Co prawda, tak jak powiedziałem na wstępie, to nie jest jednak... Nie jest ten serial, wiadomo, kręcony w innych czasach. To jest bardziej filozoficzne podejście do antologii całej Star Treka niż akcja, która odbywała się wcześniej.
I co prawda fajne jest to, że Borgowie wracają.
O tak, tak.
Kolektyw Borg. Ale tu jest nieco inny.
Bo
Nie chciałbym zdradzać fabuły.
znaczy ja mogę kawałek zdradzić, że się chcą przyłączyć do federacji.
<laughs> Borg.
Tak, ale oczywiście mają w tym ukryty swój cel.
Kolektyw Borg do Federacji.
No.
To było nie do pojęcia, tym bardziej, że Picard był Locutusem. O, pojawia się Seven.
O tak, jest też.
Seven of Nine też. Jest i w pierwszej, i w drugiej serii, także postać bardzo ciekawa, nietuzinkowa. Też pół Borg, pół człowiek.
Tylko że zakończenie tego sezonu też jest takie trochę ckliwie, bo Q pokazuje taką swoją jakby dobrą ludzką stronę, powiedzmy to w cudzysłowiu.
Wiesz, kończy mu się życie.
No właśnie, bo Q okazuje się, że też może umrzeć, umiera i na końcu nawet Picard go uściskał na końcu.
Jest śmiertelny.
On jeszcze tam im powiedział, że czeka na nich niespodzianka, pomógł im wrócić na statek, ale to wszystko dokładnie zobaczycie, jak sami obejrzycie.
Polecamy. Bardzo fajny serial. My na pewno będziemy czekać na trzecią odsłonę.
Tak. Oby oczywiście było, bo takie są zapowiedzi, że będzie trzeci sezon.
No nie ma pandemii już.
No nie ma, ale wiesz, jak to bywa.
<laughs> Oficjalnie pandemia się skończyła, więc raczej nie powinno być <laughs> problemów.
No.
Chociaż to różnie bywa z tym teraz światem.
Wiesz, a jeżeli się kasa skończy, to też nie będzie.
No nie będzie. Trochę szkoda, bo jak mają zrobić z tego trylogię, to powinno się skończyć. No jakoś dociągnąć to.
Mhm. Nie no, ja liczę na to, że będzie. Był drugi sezon, to liczę na to, że trzeci też jakoś będzie się pojawi.
Co prawda z tego co wiem, ten serial nie ma jakiegoś dużego budżetu, więc pewnie będzie.
Mm.
Pewnie i tak najwięcej ten aktor, co gra Patrick Stewart, gra Jean Picarda, całą kasę pewnie zgarnął. <laughs> Najfajniejsza postać.
No.
Dobra, mniejsza o to. Nam się podoba. Mamy nadzieję, że Wam się też spodoba, tym bardziej, że jeżeli jesteście fanami Star Treka.
Polecamy.
Dobrze.
No to może teraz drugi weźmy film, który był tak bardzo wyczekiwany przez wszystkich. Najnowszy Batman.
Z Robertem Pattinsonem, 2022 rok.
Mhm.
Powiem, że zdziwiłem się, jak zmienili tego pingwina, kto grał pingwina?
Pingwina. Colin Farrell.
Colin Farrell. No nie poznałem go. No nie poznałem go.
No, zrobili go nie do poznania, ale powiem Ci, że no oczywiście te sceny z pingwinem, kiedy już może trochę zdradzę, jak ta scena jest, kiedy wiesz, ten samochód robi te przewrotki, fikołkuje, a oczywiście pingwin wyszedł z tego bez szwanku, bez żadnego zadrapania, bez żadnego siniaka, no to to już było, no śmiechu warte to było, że tak powiem, ten motyw.
No tak, to jest tylko w amerykańskich filmach, ale zauważ, w tym Batmanie było takich scen bardzo mało. Generalnie film jest robiony na klimat.
Ale zobacz, tu pingwinowi się nic nie stało, bez żadnej rysy wyszedł, bez żadnego siniaka, zadrapania, bez niczego, a z kolei Batman jest pokazane, że tak, że dostaje wciry i nie jest jakimś robotem, maszyną, że obijają go, on się podnosi, nic mu nie jest, tylko też tam odczuwa ból, ma właśnie sińce, ma otarcia, no a pingwin nic.
Jest człowiekiem, dostaje Tak, też go boli, no. Nawet pod koniec filmu mdleje z bólu, co prawda.
No, tutaj właśnie zrobili na przekór, że pingwin okazuje się być niezniszczalny bardziej od Batmana.
Także pokazali właśnie, no. <laughs> Znaczy pingwin jest tylko jeden, nie? Danny DeVito.
Tak, no, to już jest kultowy pingwin.
Tylko tutaj to Zauważ, że ostatnio czy to Joker, czy teraz Batman odchodzą od tej takiej klasycznej linii marvelowskich i DC Comics postaci superbohaterów niezniszczalnych.
Mhm, no, tak, tak.
Tu bardziej stawiają się na klimat. Że jest to film o Batmanie, owszem, ale Batman jest człowiekiem, ma swoje problemy, jest mroczny.
Mhm.
To jest typowy właśnie mroczny Batman. Tak jak powinien być, że nie wszystkim jest w stanie pomóc.
Chociaż,
Wiadomo, musi wybierać między dobrem a złem.
no tak, wiesz, pomimo tych wszystkich jego gadżetów, na które wydaje fortunę, to jest właśnie to pokazane tak jak mówisz, że on się nie rozdwoi, nie rozstroi, nie będzie w każdym miejscu naraz, zawsze musi wybrać, tak jak normalnie masz w życiu.
Nie może być wszędzie,
Nie możesz mieć wszystkiego naraz, musisz wybierać albo w jedną, albo w drugą. Tak jest bardzo często.
bo przeciągi są. <laughs>
<laughs> I Robert Pattinson moim zdaniem tutaj bardzo dobrze gra Batmana. No moim zdaniem on się w tej roli świetnie odnalazł. To jest na plus.
To jest jedna z lepszych ról Batmana, jakie widziałem.
Tak, bo on już łatkę został, jemu łatka została już dawno odklejona, jeśli chodzi o Zmierzch, wiesz, który tam głównie to był film dla nastolatek. I potem on zagrał jeszcze w jednym bardzo fajnym filmie Lighthouse, gdzie już mu właśnie ta łatka została tak odklejona i tam bardzo dobrze zagrał i tak wydaje mi się, że dlatego go tutaj też dali do Batmana, bo pewnie sądzili, że on sobie poradzi i według mnie bardzo dobrze sobie poradził.
O którym mówiliśmy zresztą. I poradził sobie. Tak.
Z kolei na przykład Kobieta Kot dla mnie to jest totalna porażka. Totalna porażka. Grają tutaj.
A wiesz dlaczego?
No ja najpierw ja ci powiem dlaczego, potem ty mi powiesz <laughs> dlaczego według ciebie.
Dobrze.
Słuchaj, grają Zoe Kravitz i kobieta kot tutaj, no dla mnie jest totalnie bezosobowa, że tak powiem, sztywna.
Sztywna.
W ogóle nie nadała tej postaci charakteru. To twórcy tego, moim zdaniem, bardziej się skupili na tym, na jej, no, nie problemach emocjonalnych, tylko jej orientacji seksualnej, niż na samym charakterze postaci, bo według mnie najlepiej kobietę kot zagrała Michelle Pfeiffer.
W problemach emocjonalnych. Orientacji seksualnej. No właśnie dlatego.
W powrocie Batmana, że tak jeszcze przypomnę, 92 rok i reżyser Tim Burton, to tak wiesz, dla tych pokoleń młodszych od nas, które mogą nie kojarzyć. Ona moim zdaniem była najlepszą kobietą kot, nadała jej tego pazura, dosłownie i w przenośni. Z kolei właśnie Zoe Kravitz totalnie poległa, położyła tą postać, bezosobowa, sztywna i skupienie jest bardziej głównie na jej orientacji seksualnej niż na samym charakterze postaci. To jest moim zdaniem totalna porażka, jeśli chodzi o tego Batmana, ta postać.
Tak, kobieta kot musi być wyraźna. Ma charakterek jak koty.
No tutaj moim zdaniem katastrofa w dobraniu tej aktorki do tej roli.
<laughs> I dlatego to nie jest dobra rola, ponieważ to nie jest dobry kobieta kot, ponieważ to nie jest Michelle Pfeiffer.
No nie, no.
<laughs>
Tak jak mówię właśnie, Michelle Pfeiffer najlepiej zagrała według mnie kobietę kot. Nadała jej tego pazura dosłownie i w przenośni, tak jak powiedziałam. Wykreowała ją.
Ale teraz przejdźmy do postaci, która była pokazana w sposób idealny.
A, wiem o tym.
Nawet Robert Pattinson, no mimo że zagrał Batmana świetnie, to jednak Człowiek Zagadka mistrzostwo.
Tak,
Człowiek Zagadka, Paul Dano go gra. Człowiek Zagadka mistrzostwo.
świetnie zagrał.
To jest, mi się wydaje, że aktor, który brał jakieś tabletki albo był w zakładzie psychiatrycznym, żeby zobaczyć, jak grać człowieka psychicznie chorego.
Się podszkolić. Tak, bo wiesz, bo się tak mówi, że a, dostałeś rolę wariata, jakiegoś psychola, łaje to tam łatwizna. Właśnie nie. Pozory mylą. O dziwo, to, co ci wydaje ci być najłatwiejsze, zazwyczaj jest najtrudniejsze. To nie jest tak prosto zagrać psychicznie chorego.
Dokładnie. No, ta rola po prostu człowieka zagadki przyćmiewa Pattinsona w tym filmie. Wydaje mi się, że to jest najbardziej ciekawsza, najbardziej złożona postać w tym filmie.
Mhm. Postać.
Batman wiadomo, dobrze zagrał Pattinson, naprawdę bardzo dobrze zagrał,
Batman, ta postać Batmana jest konkretnie określona.
ale człowiek zagadka, nawet jak zdejmuje tą maskę, widać świra w jego oczach. Po prostu widać, że
Widać, widać już po twarzy, że ma w sobie to coś.
to jest przygotowana rola od podstaw. Gdyby tak grali wszyscy aktorzy w jakimś filmie, to po prostu film był bestsellerem.
Mhm, tak.
Jakby połączyć tego człowieka zagadkę z Jokerem granym przez Joaquina Phoenixa, po prostu mistrzostwo świata.
Mhm.
Do tego dać Batmana. Pattinsona, okej, gdyby się jeszcze podszkolił, dobry aktor, owszem, dobrze zagrał, ale gdyby jeszcze jemu brakuje do człowieka zagadki w tym filmie, brakuje mu do schodów.
Tak, tak. No Człowiek Zagadka to rewelacyjna rola w tym filmie. Numer jeden, jeśli chodzi o rolę.
Tak, najciekawsza.
Na końcu oczywiście też filmu już tam się pojawia Joker, bo on sobie rozmawia z pewną osobą i już słychać i widać, że to już Joker się zapowiada.
Nie wiem, po co to było, nie wiem. Tylko wiesz, Jokerów było tyle, że no nie wiem, czy ta osoba, która, jeżeli będzie kontynuacja Batmana z Robertem Pattinsonem, jeżeli to rzeczywiście jest Batman, polegnie.
Mhm.
Polegnie.
No zobaczymy.
Nie daje tej postaci, no ten aktor tam niby go gra, to w sposób, jak się wysławia i ten sztuczny śmiech na końcu, no nie ma szans.
Mhm. Mhm.
No nie ma szans.
No tak, to też
Polegnie. Polegnie jak nic.
zobaczymy, bo podobno ma być kolejna część, także zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Mi się jeszcze podobało to jedna rzecz, która jest tam fragment na wstępie i na końcu, utwór Nirwany, Something in the Way z albumu Nevermind.
Never mind. Ja Nirwany nie lubię. Wpasowało się tutaj w ten film, bardzo dobrze dopasowali tą muzykę.
Mhm.
Ja generalnie nie lubię.
Ja lubię, bo i tematycznie, i muzycznie akurat moim zdaniem ten fragment pasuje. No, starsze pokolenia, takie jak my, to będą wiedziały, o co chodzi.
Tak, generalnie bardzo ładnie dobrali tą muzykę do tego filmu i tak samo Nirwany.
Mhm.
To, że nie jestem fanem Nirwany, nie znaczy, że nie doceniam tego kunsztu, prawda?
No tak, wiadomo.
Dobrze, o Batmanie powiedzieliśmy, Star Treku powiedzieliśmy, zostaje film Rebelia.
Rebelia.
Film mało znany, według mnie niedoceniony.
Też tak właśnie echem przeszedł ten film.
Jakoś tak był w kinach może 2 tygodnie, to wszystko.
Mhm.
Z tego co pamiętam.
A, no możliwe.
Rebelia, science fiction, 2019 rok, reżyseria Rupert Wyatt, główny aktor John Goodman. To jest film science fiction, cała akcja dzieje się na Ziemi. Jeżeli miałbym porównać klimatem, to powiem tak, tutaj obcych za dużo nie widać. Pojawiają się w kilku częściach filmu, owszem, ale głównie chodzi o tą rebelię. Ludzie są po 10 latach inwazji obcych na Ziemię, ludzie są podporządkowani, im doszło do porozumienia, negocjacji, oczywiście zakończyła się wojna między obcymi ludźmi, ale obcy kontrolują całą ludzkość.
No i oczywiście jest grupa ludzi, którzy się temu przeciwstawili.
Chcą to zmienić. Rebelia, dokładnie. Rebelia, chcą to zmienić, chcą zniszczyć, ponieważ obcy eksplorują wszystkie złoża ziemskie, czyli zostawiliby Ziemię bez niczego. Ludzkość tak by wymarła.
Mhm. No tak, oni by sobie całkowicie planetę podporządkowali, pewnie o to im chodziło, a ludzkość, żeby wyeliminować.
Tak zwane krety. Generalnie fajnie pokazane są, czy nie są do końca... W pewnym momencie filmu pokazane są, jak zdejmuje tą maskę, czy co on tam ma, bo to jest rzeczywiście tak dziwne, bardzo charakterystyczne są te postaci obcych. Ale nie do końca jest wiadomo skąd, dlaczego, po co. Po prostu przylecieli, zawładnęli, dogadali się z ludźmi. Cała akcja i cała historia skupia się właśnie na roli rebelii w takich wydarzeniach.
Mhm.
Że ktoś musi to zakończyć, ktoś musi podjąć tą walkę.
Mimo tego, że wiedzą, że i tak polegną, to i tak się podejmują właśnie
I to jest właśnie clue całego filmu. Clue całego filmu. To jest można powiedzieć, akcja zorganizowana w jednym mieście, ale mają swoje komórki na całym świecie i chcąc pozbyć się przynajmniej jednej komórki obcych, bo w każdym mieście mieli swoje komórki, żyli pod ziemią obcy generalnie i tylko jedna osoba mogła z nimi rozmawiać. Tylko jedna osoba mogła do nich raz na jakiś czas zjechać jakąś specjalną windą na dół, żeby z nimi porozmawiać.
dotrzeć.
I właśnie o to chodziło. Ale koszta były wielkie.
Bo to chodziło,
Po prostu wszyscy, bo chodziło o to, że nawet John Goodman, świetnie, świetnie zagrał w tym filmie, powiedział temu niewtajemniczonemu jeszcze, on bratu tego człowieka, który był w tej rebelii, że a kto powiedział, że wszystko musi się udać?
no tak, bo to właśnie głównie chodziło o to, że oni wiedzieli, że to się zakończy tak, jak się zakończy, że no zginą, ale chodziło o to, żeby pokazać, że ktoś to musi zacząć, żeby łańcuszek poszedł dalej.
Ale z sukcesem. Dokładnie. To jest tak zwany sukces kosztem wszystkiego.
Wszyscy ludzie zaangażowani w rebelię musieli poświęcić swoje życie w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, żeby ta najważniejsza osoba, ten number one, dotarł właśnie do obcych. Oczywiście chciałbym zdradzić Wam, no dobra, zdradzę Wam. John Goodman gra rolę detektywa, policjanta, który współpracuje właśnie z obcymi, żeby rozwikłać tą rebelię, dotrzeć do tych ludzi i ich zniszczyć. Czyli generalnie on jest tym człowiekiem numer jeden.
Tak.
Musi poświęcić, musi uzyskać po prostu zaufanie obcych na tyle, żeby mógł do nich dotrzeć. I w tym momencie to jest postać tak złożona, tak charakterystyczna w swoim przypadku, jak, no powiem to lakonicznie, jak Snape w Harry Potterze.
<laughs> No wiesz, właśnie taki podwójny agent jakby.
Też musi zostać zyskać zaufanie czarnego pana, dokładnie, dokładnie, podwójny agent, ale musi poświęcić wszystko.
No. No tak, to taka osoba jak na to się decyduje, no to wie, że stawia wszystko na jedną kartę.
I wie, że poświęci wszystko. Generalnie klimat szpiegowski filmu, klimat niepewności w tym filmie do końca, ponieważ są, dokładnie, są ludzie, których widz wie, że oni należą do rebelii, ale są ludzie, którzy są z tej rebelii, ale do końca człowiek podczas całej fabuły filmu, oglądania tego filmu, po kolei dowiaduje się, kto jeszcze jest w to zaangażowany.
Tak trzyma w napięciu, bo tak do końca właśnie nie wiesz, jak to będzie. Zamieszane. Mhm.
No i ta końcówka po prostu rewelacja, nie?
No, kończy się świetnie.
Także film według nas strasznie niedoceniony, bardzo dobre kino science fiction, warte polecenia, jeżeli chcecie, Rebelia 2019 rok, reżyseria Rupert Wyatt z głównym aktorem John Goodman.
Warty polecenia.
John Goodman, jeżeli kojarzycie, to jest Fred Flintstone.
<laughs> Między innymi.
<laughs> Między innymi, fajny aktorek. Tylko on głównie w komedii grał, zauważ.
Tak, on głównie miał jakieś takie epizody w komediach, ale...
Chociaż nie. Jeszcze był jeden science fiction, w którym grał tego psychopatę, który zamknął tą laskę w podziemiach. Okazało się, że
A, w tym bunkrze, tak. To nie był jakiś właśnie odłam projektu Monster? Coś takiego?
tak, Projekt Monster, Cloverfield.
Tak. O, właśnie.
To jest cała ta franczyza Cloverfield. To chyba trzeci film z tej serii. Tam też grał psychopatę i też dobrze zagrał.
Tak, on tam grał niby psychopatę, że chciał tą dziewczynę uratować przed obcymi, żeby nie wychodziła na zewnątrz.
No był psychopatą, miał swoje świry.
Ona mu nie wierzyła, ale potem na końcu się co okazało, że niby psychopata miał rację.
Że... Ale miał rację, dokładnie, dokładnie. O właśnie, także wspomnieliśmy jeszcze o jednym filmie, całej serii Cloverfield. Projekt Monster inaczej po polsku.
<laughs> Oczywiście w którymś z podcastów opowiemy Wam o tym.
Całej serii, może.
Tak, całej serii.
Dokładnie. Słuchajcie, to są trzy filmy, które polecamy, oglądaliśmy. Najbardziej w tym podcaście ja osobiście polecam Rebelię. Bo to jest film niedoceniony. Ja do niego często wracam, lubię go oglądać. Trzyma napięciu, mimo że no nie ma jakiejś... Są statki obcych pokazane, są obcy pokazani, ale nie ma ich tyle, tak jak ludzie by chcieli, że od filmu science fiction, że o, tu porozumienie, jakieś ten.
Mhm, tak.
Tu jednak jest trzymane to w tajemnicy i bardzo fajnie, bo to jest taki fajny, mroczny klimat.
Mhm.
Większość akcji dzieje się w nocy, o zmierzchu. W sumie nie ma słońca nawet prawie.
Jest to napięcie.
Teraz uświadomiłem sobie, że w tym filmie nie ma słońca.
No może
Może przebija się mgliście za jakimś horyzontem.
Znaczy generalnie może słońca takiego nie ma, ale też akcja się w cień toczy też.
To wszystko.
To nie jest tak, że tylko w nocy.
No tak, ale na Ziemi. Ziemia ma też dzień i noc.
No tak.
<laughs> Dokładnie.
Ja też polecam Rebelię i Star Treka.
Star Trek Picard, Rebelia, Batman z Robertem Pattinsonem w roli głównej. To było na tyle dzisiaj.
No, to by było tyle na dziś.
Także przepraszamy za małe opóźnienie, niestety nie z naszej winy. Postaramy się zrobić to regularnie teraz. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Nie zaprzestaliśmy, nie bójcie się, jeżeli będzie dłuższa przerwa znowu, wrócimy na pewno.
Jeżeli będzie jakaś przerwa, to domyślcie się, że coś po prostu wyniknęło i tyle.
Dokładnie. Na tę chwilę, obecną chwilę wszystko. Dziękujemy, że jesteście z nami.
No i zapraszamy do kolejnego podcastu.
Podcastu. Życzymy Wam dużo oglądania filmów ciekawych. Jeżeli macie jakieś ciekawe filmy, polecajcie w komentarzach.
Tak, piszcie.
Jesteśmy zainteresowani tym, co Wy nam polecicie.
Tak, oczywiście, czekamy też na Wasze polecajki. Albo możecie też polecić jakieś filmy, które Wy już oglądaliście, w sensie nawet jeżeli Wam się one nie podobały, to możecie je, tak, to możecie je nam polecić, że na przykład ten i ten film wcale nie jest taki fajny, no to my obejrzymy i zobaczymy, wyrobimy sobie własną opinię, czy faktycznie to jest dno, czy jednak nam się spodobało.
Sprawdzimy, ocenimy. <laughs> Dokładnie.
Bo możemy właśnie przecież nie tylko o filmach mówić, które nam się podobają, tylko też jakieś, wiesz, które miały być jakimś, tak jak Batman, miał być hitem, a wiesz, a według nas wcale się hitem nie okazał być.
Nie jest zły, aczkolwiek no ma wady, dużo wad ma. Dużo wad według nas.
No mówię, ja osobiście wolę, wiesz, Batmana w reżyserii Tima Burtona, nie? Tak jak już wspominam.
Bo lubisz Tima Burtona.
No też, no ale no chodzi o sam sposób przedstawienia Batmana i klimat.
<laughs> Dokładnie. Fajnie, że byliście z nami. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.